Radio Plus. Sedno sprawy.
Gościem Sedna Sprawy jest dzisiaj Krzysztof Gawkowski, szef klubu Lewicy. Dzień dobry, panie przewodniczący, witam.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Powtórzyłby pan za Łukaszem Jasiną, czyli rzecznikiem polskiej dyplomacji, takie słowa. Prezydent Zełeński powinien przeprosić Polaków za zbrodnię wołyńską.
Nie, nie, nie powtórzyłbym tych słów, ale powiedziałbym, że polityka historyczna w relacjach Polski i Ukrainy jest ważna i powinna z dwóch stron być bardzo równomiernie prowadzona, to znaczy w taki sposób, żeby żadne państwo albo żadna nić historyczna nie została zakłamana.
Mhm. To jeżeli ma być niezakłamana, to dlaczego nie powinien przeprosić?
No bo ja też mam takie poczucie, że tutaj nie chodzi o słowa, tylko o to, jak będzie ta pamięć historyczna kształtowana, budowana. I jeżeli...
W czynach też jest słabo, panie przewodniczący, bo przypomnę tam kwestię ekshumacji, prawda? To, to, to nie tylko rzecz słów.
Ale właśnie te ekshumacje, jeżeli wiem, to już jest zgoda. No, znaczy prezydent Zełeński, który był w Polsce i który...
Od miesięcy teoretycznie o tym słyszymy, tak, że tam coś się zmieniło.
Prezydent, no, no nawet nie od miesięcy, od miesiąca. Prezydent Zełeński, kiedy był w Polsce, powiedział, że te ekshumacje będą następowały, że ta polityka ukraińska wobec tego, co się stało na Wołyniu, się zmienia. Więc to nie chodzi o to, żeby powiedzieć przepraszam, tylko chodzi o to, żeby wprowadzić realne jakieś elementy, które będą wskazywały, że to wszystko, co się stało na Wołyniu, zostanie wyjaśnione.
Ale to nie powinno być tak, że przepraszam jest taką oczywistością, a plus oczywiście nie tylko słowa, ale i czyny.
Jeżeli ktoś ma namawiać prezydenta Zełenskiego do przepraszania albo do budowania nowych relacji, to powinno to się odbywać w zaciszu gabinetów prezydentów, na przykład Dudy i Zełenskiego, i uważam, że tam można o takich sprawach rozmawiać.
Mhm.
Jeżeli ktoś kogoś <laughs> będzie wzywał do przepraszania za pomocą rzecznika Ministerstwa Spraw Zagranicznych, to po pierwsze będzie to problemem dyplomatycznym, a po drugie się nie wydarzy.
Nie no, to było w rozmowie po prostu. Pan rzecznik został o to zapytany i tak powiedział. To nie było jakieś wezwanie rzecznika i apel do prezydenta Ukrainy.
Ale, ale... Ale jest rzecznikiem spraw Ministerstwa Spraw Zagranicznych.
Mhm.
No trudno, żeby rzecznik Ministerstwa Spraw Zagranicznych nie miał rozsądku w sobie, że takie słowa będą budziły kontrowersje.
Panie przewodniczący, to, to, to jeszcze zapytam o ambasadora Ukrainy w Polsce, który tak mianowicie oświadczył, a ten wpis już został usunięty. Jakiekolwiek próby narzucania prezydentowi Ukrainy czy Ukrainie, co musimy w sprawie wspólnej przyszłości, są nieakceptowalne i niefortunne.
No i zagalopował się również ambasador i mam wrażenie, że lepiej się dogaduje prezydent Zełeński z polską klasą polityczną niż z rzecznikami albo ambasadorami.
Mhm.
Bo jeżeli chodzi o to, że ktoś na słowa będzie się przerzucał, to my będziemy dalej w konflikcie. A tutaj trzeba korzystać z chwili, a chwila jest taka, że Polska dzisiaj w olbrzymim zakresie służy wsparciem Ukrainie, a Ukraina dzisiaj jest bardzo wdzięczna za to, jaką dzisiaj Polska ma, ma postawę, jeżeli chodzi o wsparcie wojenne, ale też społeczne i przyjęcie milionów ludzi, którzy tutaj do nas przyjechali. Więc korzystałbym na budowaniu dobrych relacji właśnie poprzez to, co się wydarzyło w ostatnim czasie, a nie szukaniu tego wszystkiego, co złe za nami historycznie. Zostawmy to historykom. Prezydenci niech się rozmawiają, niech się spotykają, niech tą sprawę e, domkną. Cieszę się, że są jakieś kroki ukraińskie w tej sprawie, ale zdaję sobie sprawę, że dla niektórych, szczególnie mieszkańców tamtych terenów, to może być za mało.
To jeszcze Kończąc ten wątek, czy jeżeli chodzi o ambasadora Ukrainy, to, to polska strona powinna jakoś zareagować, nie wiem, wezwać go do M S Z, zażądać od strony ukraińskiej zmiany swojego przedstawiciela?
Nie, ja nie wiem, czy ktoś powinien w czasach wojny zwracać uwagę na to, że ktoś coś napisał na Twitterze i przez to jakieś noty dyplomatyczne wysyłać albo się kłócić przez to, że ktoś gdzieś coś powiedział. Znaczy, jeżeli będziemy podczas wojny, gdzie umierają ludzie, gdzie w Bachmucie e, tysiące osób ginie e, na froncie, walczą i Polacy wspierając Ukrainę i my będziemy teraz mówili, a tutaj pokłóćmy się o jakieś słowa na Twitterze, to jest mądre. No według mnie nie jest mądre.
To panie przewodniczący, zmieńmy już temat. Czy Lewica popiera pomysł Platformy, by od czerwca pięćset złotych było bogatsze o trzysta złotych, żeby od czerwca to już było osiemset plus, a nie pięćset?
Lewica popiera pomysł waloryzacji i mówiła o tym w dwa tysiące dwudziestym drugim roku.
Mhm.
Dlatego, że jeżeli inflacja rok do roku po piętnaście procent, a w ciągu dwóch lat trzydzieści procent, to waloryzacja pięćset plus była czymś naturalnym. Nie jest to dla nas żadna, żadna nowość. Podkreślam, mówiliśmy o waloryzacji rent i emerytur, mówiliśmy o tym, że potrzeba jest większych zarobków dla pielęgniarek czy nauczycieli, nauczycielek, że trzeba doprowadzić do tego, że będziemy mieli w Polsce zauważalny kryzys drożyzny, a nie opowiadanie, że mamy jakieś płaskowyże, jak to czyni szef Narodowego Banku Polskiego. Mamy problem. Ten problem jest na kilku polach. Nie wystarczy łatwo dosypać kasy, powiedzieć trzynasta emerytura, czternasta, tylko trzeba widzieć system. A system to jest dwanaście miesięcy, pośród nich problemy, które Polacy mają codziennie, bo trzeba wybierać leki czy rachunki, jedzenie, więcej, mniej. To wszystko dzisiaj kupujemy.
Ale jeżeli chodzi o waloryzację, to te, te waloryzacje emerytur i rent to jest element jakiegoś systemu i no nawet w związku z inflacją no też ma to swój porządek konkretny i swoje wartości. Czy z pięćset plus powinno być podobnie, że, że, że to nie powinna być kwestia dobrej woli polityków i rytmu kampanijnego, tylko jakiegoś stałego mechanizmu, który odnosi się wprost do, do wzrostu cen, do inflacji?
Wydaje się, że to jest dość normalne, że mówi się o waloryzacji podczas olbrzymich kłopotów inflacyjnych i olbrzymiej drożyzny. I powinno być tak ze wszystkimi składnikami życia dotyczącymi i płacy minimalnej, i powinno być tak z emeryturami, i z rentami, i z pięćset plus, bo świadczenia mają mniej, mniej możliwości ich wykorzystania, jeżeli zżera je inflacja. A tak jest w przypadku każdego tego świadczenia. My pokazujemy rozwiązania na lewicy systemowe. My się nie będziemy ścigali na jednorazowe świadczenia, a Prawo i Sprawiedliwość, no, dokonuje de facto szantażu politycznego. Wygramy wybory, to damy trzysta plus dodatkowo. No to i Tusk powiedział, no
Ale to każda wasza obietnica też jest szantażem politycznym?
nie, nie.
Wygracie wybory, to zrobicie A, B, C, D.
Nie, no ale, ale nie, nie, nie. Ja mówię o sprawdzeniu. No, czyli jeżeli chcesz dawać wyborcom od pierwszego stycznia, czyli de facto po wyborach pieniądze, bo mówisz, wygramy, to damy, no to Tusk im powiedział, to dajcie teraz, ja wam to poprę.
Mhm.
No i to co tutaj nadzwyczajnego? Postawił, myślę, Kaczyńskiego trochę Tusk pod ścianą i powiedział mu, Platforma nie będzie temu się sprzeciwiała. No i teraz Kaczyński ma problem.
Mhm, ale to rozumiem, że, że popieracie to, co proponuje Platforma, ten projekt, który do Sejmu przyniosła Platforma, tak?
Projekty popieramy ustaw, ale zwracamy uwagę, że nie trzeba dzisiaj projektów ustaw, żeby coś waloryzować, bo w ustawie jest możliwość, że premier to zrobi od tak.
Rozporządzeniem.
No oczywiście.
Mhm, no ale jeżeli chodzi o projekt Platformy, jeżeli będzie procedowany, to poparcie Lewicy ma, jak rozumiem, tak?
Tak, ale nie będzie, bo PiS nie chce nic procedować, więc mówimy o tym, że trzeba po prostu rozsądku w całej tej sprawie i rozsądek polega na tym, że trzeba pokazać, jak ma wyglądać system wsparcia społeczno-socjalnego, budowania odpowiedzialności za to, żeby drożyzny nie było, a nie tylko powiedzenia, a tu waloryzacja jakaś potrzebna trzysta złotych więcej. Nie, bo to jest niepotrzebne. Ja z chęcią bym jako polityk lewicy porozmawiał też o kwocie i progu dochodowym, który gwarantuje albo nie daje szansy na pięćset plus. Dlaczego nie?
Panie Przewodniczący, to o progu dochodowym pięćset plus by pan porozmawiał, tak?
Tak, oczywiście.
Czyli to, to Polska dwa tysiące pięćdziesiąt póki co proponuje.
Tak. No nie, no nie proponuję, bo Lewica o tym też w tamtym roku mówiła. W książce swojej też najnowszej o tym pisze.
To zaraz do książki jeszcze nawiążemy, bo mam ją tutaj na stole, ale, ale próg dochodowy przy pięćset plus, tak?
I mówię o tym, że prog dochodowy...
To jest...
Tak, ja czuję, że jak ludzie zarabiają duże kwoty sięgające mhm. kilkudziesięciu tysięcy złotych, to
A takiego jak pan zarabia?
powyżej dwudziestu tysięcy, ja nie zarabiam tyle, ale po, powinien, nie powinno być pięćset plus.
No nie, właśnie powyżej nie.
To jest moja ocena.
Mhm, ale powyżej dwudziestu tysięcy na gospodarstwo domowe. Kto ma zarabiać dwadzieścia tysięcy? Yy...
Mówimy o gospodarstwie domowym. Jeżeli dwadzieścia tysięcy złotych, czyli po dziesięć tysięcy zarabiają rodzice, to ja osobiście uważam, że to już jest dużo pieniędzy.
No ale niezależnie od tego, czy jest jedno dziecko, czy sześcioro dzieci, no bo panie przewodniczący, no samo zarabianie dwudziestu tysięcy to, to też to nie zawsze to samo.
No nie, no jest pewną granicą i barierą. No nie, no nie, dlatego że dwadzieścia tysięcy złotych przy gospodarstwie...
Mhm. A to niesensowniejszy jest dochód na członka rodziny?
Ale możemy, ale zaczynaliśmy ciekawą rozmowę. Ale ja jestem z chęcią w stanie usiąść z kimś z Platformy, z PiSu i porozmawiać o tym, jak ta dochodowość miała wyglądać i ile ktoś powinien zarabiać, żeby nie dostawać pięćset plus, ale to jest ta rozmowa, a nie o po prostu dajemy i mówimy, słuchajcie, jest fajnie. No moim zdaniem dużo zarabiający ludzie pięćset plus nie powinni dostawać.
A czy pan jest dużo zarabiającym człowiekiem, czy nie?
No tak czuję, że na pewno jestem powyżej klasy średniej.
Mhm, no to mówił pan przed chwilą o dwudziestu tysiącach, teraz
Tak, ale jakbym miał powiedzieć, czy poseł powinien dostawać pięćset plus, to czuję, że nie.
nie, tak? Czyli pięćset plus, a czy to jest takie absolutnie y, samodzielne, odrębne zdanie Krzysztofa Gawkowskiego, szefa klubu Lewicy, czy, czy więcej osób w waszym klubie ma takie przekonanie?
Tak, no bo to jest dużo. Nie, w każdej partii i w różnych środowiskach toczy się dyskusja o tym, jaki powinien być próg dochodowy. On nie jest określony dzisiaj.
Mhm.
Ja powiedziałem panu o tym, jak on powinien wyglądać, ale
Czyli można powiedzieć, że Lewica chciałaby progu dochodowego przy pięćset plus, tak?
na pewno nie wszyscy, bo mam takie poczucie, że to nie jest nic omówionego.
Mhm.
Ja mówię o koncepcji, która widzę, że jest potrzebna, bo też rozmawiam z ludźmi na targowiskach, że koncepcja progu dochodowego przy świadczeniu pięćset plus jest ważna.
To teraz, panie przewodniczący, o pana książce nowej, Nowe Państwo, taki jest tytuł nowej pozycji Krzysztofa Gawkowskiego. Zresztą spotkaliśmy się na targach książki, tak zupełnie przypadkiem, targach książki w Vivelo w sobotę. Panie przewodniczący, dopiero zacząłem drugiego czerwca, tak, ja dopiero zacząłem tę pozycję czytać, ale jedno zdanie jest frapujące.
Premiera, premiera drugiego czerwca. Tak.
Ponad trzydzieści lat po okrągłym stole w dobie koronawirusa, wojny w Ukrainie i globalnych wyzwań, jakie stoją przed nami jako społeczeństwo, Polki i Polacy nie zasługują na karuzelę władzy, która przechodzi z rąk do rąk kolejnych ugrupowań postsolidarnościowych. Ale to chyba pan chce, żeby yy, postsolidarnościowe ugrupowanie, czyli Platforma Obywatelska, yy, w ramach tej karuzeli przejęło wkrótce władzę od innego postsolidarnościowego ugrupowania Platformy, Prawo i Sprawiedliwości.
Najbardziej chcę, żeby, najbardziej chcę, żeby Lewica wygrała wybory. Ja pokazuję w książce koncepcję budowania państwa odpowiedzialnego, że nie musimy patrzeć tylko na część historyczną, że jednak historia zdeterminowała naszą politykę i przemiany ustrojowe w ostatnich trzydziestu latach. No chyba nikogo nie zaskakuje, że Kaczyński i Tusk no to są ludzie okrągłego stołu.
Czyli to lepsza, lepsza postkomuna niż postsolidarność, tak?
Nie, lepsza przyszłość niż przeszłość.
Bo już postkomuna dawno nie rządziła faktycznie.
Lepsza przyszłość niż przeszłość. Jeżeli mówimy o tym, co jest lepsze, to według mnie budowanie opieki państwa nad tym, że będziemy tylko na sporach rozgrzewali emocje, bo ktoś coś przy okrągłym stole siedział, a drugi nie siedział. Jeden wypił kieliszek, a drugi nie wypił. To dla mnie jest błędne. Ja mam czterdzieści lat i ten okrągły stół jest dla mnie jakąś odległą przeszłością. Dla dwudziestolatków jest w ogóle jakąś magią historyczną.
Tylko że... Ale jak już pan przewodniczący tych kategorii używa, jak mówi pan o postsolidarnościowym ugrupowaniu, to jednak na czele lewicy stoi Włodzimierz Czarzasty, czyli y, były członek P Z P R i działacz.
Tak, ale nie siedziało, nie siedział przy okrągłym stole i mhm. teraz jak patrzę na tych, którzy siedzieli przy okrągłym stole, a którzy nie siedzieli, o tym, jakie partie rządziły, jakie nie rządziły, to Lewica nie rządzi w Polsce od osiemnastu lat i ja patrzę o taką przyszłość, o takiej przyszłości piszę w Nowym Państwie, to znaczy o tym, jak zbudować państwo, w którym odetniemy ten katalog przeszłości, który nas dzisiaj dzieli, a przy stole okrągłym można usiąść, nie dzieląc się na tych, którzy byli w P Z P R ze czy nie w P Z P R ze. Jakie to ma dzisiaj znaczenie dla dwudziestolatka na TikToku?
Ale sa, sam tytuł, panie przewodniczący, sam tytuł Nowe Państwo to, to wprost nawiązanie do e, tygodnika, chyba później miesięcznika związanego z polską prawicą, e, poczytnego w latach dziewięćdziesiątych szczególnie.
Pierwsza książka była Obudzić Państwo i w tym Obudzić Państwo i w tym Obudzić Państwo było kilka tez, które dzisiaj są tutaj rozwinięte, a Nowe Państwo jest właśnie kontynuacją tamtego Obudzić Państwo, więc jak ktoś kogoś skopiował, to z Gawkowskiego kopiowali, a nie Gawkowski kopiował.
Czytałem kilka lat temu. No tylko, że to parę lat wcześniej, <laughs> nawet, nawet trzydzieści lat wcześniej, panie przewodniczący, więc jeszcze nie mieli okazji. Tymczasem kończymy naszą radiową część Sedna Sprawy. Za chwilę internetowa dogrywka. Krzysztof Gawkowski, szef klubu Lewicy, cały czas jest i będzie za chwilę także z nami. Dobrego dnia, mówimy słuchaczom Radia Plus.
Dzięki, dobrego dnia.
Radio Plus. Sedno sprawy.
Krzysztof Gawkowski cały czas jest z nami. Panie przewodniczący, Lewica od miesięcy nawołuje do tego, żeby opozycja podpisała jakieś porozumienie programowe, porozumienie, które decydowałoby o tym, czym zajmiecie się po wyborach i jak ta rzeczywistość polska będzie wyglądała, jeżeli objęlibyście władzę. No, póki co chyba nikt nie jest zainteresowany takim porozumieniem.
Może jest tak, że trzeba wiele razy zapukać, żeby ktoś odpowiedział. My w pukaniu ustępliwi nie będziemy i cały czas będziemy się tego paktu rządzenia, to się nie musi nazywać pakt rządzenia, paktu o współpracy domagali, bo uważamy, że skoro jedna wspólna lista się nie udała, to opozycja powinna razem zadeklarować, że po wyborach będzie miała wspólny cel. Nie tylko odsunięcie PiSu od władzy, nie tylko zamknięcie wokół nowego rządu i kilku stanowisk, ale spraw kluczowych i programowych. Jaka polityka klimatyczna, jaki stosunek do mm, oczyszczenia mediów publicznych, gdzie powinniśmy i jak powinniśmy stosować zasadę dotyczącą odpowiedzialności za winy, które były, jak spowodować, żeby naprawić wymiar sprawiedliwości, bo według mnie w wielu miejscach jest zaszczuty. Co zrobić, żeby walczyć z kryzysem i inflacją? Jak stosunek do bezpieczeństwa Polski? Dużo o Unii Europejskiej. Jest wiele tematów, które warto by było dzisiaj przepracować, które warto by było wskazać na tej agendzie, bo z tego też wyjdzie pierwsze pięćdziesiąt sto ustaw w okresie rządzenia.
Mhm. Tylko że to się nie stanie.
Nie wiem, dlatego że partnerzy...
To mamy koniec maja, panie przewodniczący.
Tak, ale to właśnie chcę panu powiedzieć, że partnerzy nam wskazują, kiedy jest ta przestrzeń według nich.
Okej.
Mówią, że jest po tym, jak zostaną Hołownia i P S L.
A to którzy partnerzy tak mówią?
Że P S L i z Hołownią też wskazują, że według nich ten termin mógłby nastąpić po zarejestrowaniu list, bo wtedy już będzie wiadomo, że ostateczne bloki są takie, wszyscy jesteśmy w jakimś pakiecie, walczymy o jedną przestrzeń i tą przestrzenią jest wspólne zwycięstwo, więc czekamy.
Okej.
To nic nie zostało przekreślone.
Ale to co, to, to sierpień?
Myślę, że tak.
Sierpień rejestrowanie list?
Myślę, że tak.
To nie będzie za mało czasu, wtedy będziecie w takim ogniu kampanijnym, wszyscy rozjechani po swoich okręgach, wtedy będziecie podstawę, jeden dzień na podstawę programową, na to co z klimatem, co z, z wymiarem sprawiedliwości, a co...
Nie no, znaleźć jeden dzień... Nie, nie, nie. Myślę, że popełniamy kluczowy błąd.
Mhm.
To znaczy, to nie jest tak, że Lewica namawia do tego, żeby napisać nowe ustawy, bo ja podkreślam, że ustawy to w parlamencie i Lewica, i Platforma, i P S L złożyliśmy, mamy ich osiemset. osiemset ustaw. Więc jeżeli chciałby pan redaktor zapytać, czy jest na czym rządzić, to można wziąć pierwsze sto, czyli zaledwie kilkanaście procent i powiedzieć, mamy pakt rządzenia na rok. Więc program jest w postaci ustaw w parlamencie złożonych. Nie trzeba nic szukać, wystarczy każdy wejdzie.
Ale domyślam się, że one są często sprzeczne. Te, te składane projekty przez Lewicę często mogą być nie do końca tożsame z tym, co składała Platforma Obywatelska, więc trzeba <laughs> siąść i jakiś wypracować.
I dlatego w porozumieniu programowym wysłaliśmy konkretne informacje. My złożyliśmy propozycję na piśmie, w którym to na, w tym, w którym to tej umowie wskazaliśmy, jakie są kluczowe obszary dotyczące według nas wspólnego rządzenia. Dotyczące drożyzny, inflacji, jak z nią walczyć, wymiaru sprawiedliwości, jego naprawy, mediów publicznych, klimatu, myślenia o bezpieczeństwie, sięgnięcia po pieniądze z Unii Europejskiej, praw pracowniczych, godności pracy, ale i praw człowieka. I to wszystko jest w tym dokumencie. I my powiedzieliśmy, co chcecie wykreślcie, co chcecie wpiszcie, spotkajmy się w połowie drogi, bo najważniejsze, żebyśmy mieli wspólny dokument, który będzie taką busolą programową. Więc to, to nie jest tak, że ktoś będzie na samym końcu podpisywał w jeden dzień. Dzień to podpisanie i spotkanie, a dokument już jest złożony.
Jasne, rozumiem, że odezwała się Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, odezwał się P S L, a czy Platforma Obywatelska?
I Platforma też. Też. Platforma Obywatelska myśli podobnie. Platforma Obywatelska jest gotowa podpisywać wcześniej czy później, tylko słusznie uważa, że jeżeli to ma mieć sens, to nie podpisują tego dwie partie, a podpisują wszystkie komitety wyborcze w ramach demokratycznej opozycji. Więc myślę, że ta ocena nasza, jeżeli to będą trzy, no bo ja już znam politykę i wiem doskonale, że jeszcze przed rejestracją list wszystko się może wydarzyć.
Wszystkie trzy, jak rozumiem, tak?
Jak będzie wyglądał blok wyborczy każdego z ugrupowań, będzie wiadomo w sierpniu. Jak będzie wiadomo w sierpniu, wiadomo, kto to będzie podpisywał. Poczekamy.
Panie przewodniczący, czyli co?
Bardziej by pan się skłaniał ku tej wersji, że, że jest pozytywny odzew na, na tę wolę podpisania porozumienia programowego, bo no, z jednej strony publicznie nikt nie deklaruje za bardzo takiej potrzeby, ale, ale mówi pan, że, że sygnały wysyłają, że chcą o tym rozmawiać, tylko jeszcze nie teraz, tak?
Ja odniosłem takie wrażenie, nie tylko ja, w tej rozmowie uczestniczyliśmy z Włodkiem Czarzastym, więc myślę, że to jest tak, że partnerzy chcą rozmawiać, chcą poczekać, nikt nikogo nie będzie na siłę naciskał. Podkreślam, Lewica swoją robotę zrobiła, dokument przygotowała, projekty wskazała, powiedziała, kreślcie, piszcie, poprawiajcie, przyjdźcie z tym, co jest dla was najważniejsze. No i czekamy.
Panie Przewodniczący, a liczył pan, ile partii wchodziłoby w skład nowej koalicji powyborczej, jeżeli no te...
Pyta pan mnie o bloki czy o partie?
Nie, o partie, partie polityczne, partie, bo
No sporo, bo pewnie i Platforma Obywatelska ma spory blok.
cztery,
No właśnie, i na Lewicy są cztery partie i pewnie...
to już mamy osiem,
No tak, więc mówię, jeżeli pan mówił mhm. o partiach, to pewnie dużo.
to yy, takie, nie wiem, mam wrażenie, że powrót do, do początku lat dziewięćdziesiątych wręcz. Widzi pan perspektywę stworzenia rządu z ponad dziesięciu podmiotów, no bo to do tego by się sprowadzało.
Widzę, pers- znaczy widzę perspektywę tego, że w polskiej polityce widzę to, że w polskiej perspektywie politycznej można stworzyć stabilne bloki polityczne, które się nie rozpadają.
Czy tam większość z nich to jakieś fasadowe po prostu jednak? Z kilkunastu partii stabilny blok polityczny?
Pokazuje... Tak, dlatego, że te ostatnie cztery lata pokazują, że po pierwsze Zjednoczona Prawica pomimo problemów się nie rozpadła. Nie rozpadła się Platforma Obywatelska w ramach Koalicji Obywatelskiej.
To były trzy partie.
Koalicja Obywatelska się nie rozpadła.
No tak, ale mówię o Zjednoczonej Prawicy, tam były trzy partie, też przegrupowanie duże nastąpiło, kryzys był.
No dobra, ale w koalicji, ale w Koalicji Obywatelskiej tej. W, le, w Lewicy też mówiono, że się rozpadnie blok, który tworzymy w Sejmie, klub parlamentarny. Nie rozpadł się. Połączyła się P S L, połączyła się, połączył się Hołownia. Więc jak myślę, czy jest gwarancja tego, że będzie stabilność, to mam poczucie, że jest, bo te cztery lata to w opozycji przynajmniej udowodniły.
Mhm, ale w opozycji udowodniły te cztery lata, jak spojrzymy na ostatni rok, dyskusję o wspólnej liście i tu już nie mogliście się porozumieć, mniej lub bardziej wprost artykułowane konflikty między opozycyjnymi podmiotami i za chwilę te kilkanaście partii usiądzie do stołu i będzie współtworzyło rząd. I myśli pan, że to będzie takie proste i stabilne jeszcze w dodatku?
My na Lewicy sobie nie mamy nic do zarzucenia. Od początku wspieraliśmy projekt wspólnej listy, mówiąc, że jak będzie, to się na niego zapisujemy. Od początku mówiliśmy, że jeżeli go nie będzie, to jest alternatywna propozycja, wspólny pakt rządzenia i dogadanie się w sprawach tego, jak ma wyglądać pierwsze sto dni czy rok naszego wspólnego rządzenia. No właśnie po to, żeby nie było kłótni. Więc jak mnie pan pyta, czy Lewica jest w stanie dobrowolnie, uczciwie się gdzieś cofnąć albo z drugiej strony powalczyć o swój program, to my zawsze mówimy, najważniejsza jest Polska i się dogadamy.
Okej, no to Lewica, ale jest jeszcze wiele, wiele innych podmiotów, w tym Platforma, która cały czas pokazuje, że absolutnie chce was zdominować.
Myślę, jak za...
No chyba to przecież widać na każdym kroku.
Gdyby ktoś chciał kogoś zdominować, to przypuszczam, żeby zdominował. Szefem Platformy Donald Tusk jest dwa lata i mniej więcej sondaże wszystkich są podobne, więc nie sądzę, że kogoś zdominował. Myślę, że nowe otwarcie ma Hołownia i nowe otwarcie ma Kosiniak. Coś tam robią, ile będą mieli, czy będą mieli te osiem do dziesięciu procent, czas pokaże. Najbliższe miesiące będą też dla nich kluczowe. Lewica robi swoje, połączyła się z partnerami, którzy też byli w jakiejś defensywie politycznej. Zbudowaliśmy trochę większy blok na wybory i też walczymy o swoje. Ja jestem dzisiaj spokojny o wynik wyborczy. My z PiS-em wygramy. Z PiS-em wygramy.
Panie Przewodniczący, łącznie, tak licząc urobek was wszystkich.
Tak, takie mam poczucie. Tak, w mandatach i w procentach.
Panie Przewodniczący, a czy w tym porozumieniu programowym, które chcecie zawrzeć, kwestie personalne też będą w jakikolwiek sposób rozstrzygnięte?
Nie.
Kto będzie premierem, które ministerstwa, które partie to...
Nie, znaczy... Ja nie wiem, czy powinniśmy przed wyborami rozstrzygać, kto mhm. będzie ministrem w danym resorcie, bo to też będzie zależało od tego, ile partia będzie miała mandatów i poparcia społecznego.
A która partia może będzie miała?
To trzeba też uczciwie powiedzieć, ale też mam takie przekonanie głębokie, u pana już o tym mówiłem. Partia, która wygra wybory, mówię o największym poparciu społecznym w sensie tej domeny opozycyjnej, powinna mieć swojego kandydata na premiera, no bo trudno uważać.
No przede wszystkim to ta, która wygra wybory, niezależnie od tego, czy z opozycji, czy nie, to prezydent powinien wskazać.
Nie, dlaczego? Jeżeli ktoś będzie miał na pierwszym posiedzeniu Sejmu większość, to uważa pan, że powinien prezydent wskazywać kogoś innego niż większość sejmowa?
No jeżeli to będzie takie czytelne faktycznie i ponad te dwieście trzydzieści mandatów jasne, to, to tak, no okej.
No właśnie, no bo jeżeli będzie na pierwszym posiedzeniu Sejmu marszałek Sejmu wybrany z opozycji, a prezydent wskaże kandydata z PiSu, bo miał więcej procent, to uważam, że to jest na pewno jakaś gra polityczna.
Nie no. Mhm. No i tak misja bez szans by była, tak, stworzenia rządu do takiej sytuacji.
Nie. Dokładnie. Więc z perspektywy tego, kto by wygrał w opozycji wybory, największa partia powinna wskazać kandydata na premiera. No to wydaje się rozsądne.
Czyli pan z tym Donaldem Tuskiem nie miałby problemu.
Żadnych.
A mówi to Krzysztof Gawkowski, szef klubu Lewicy, autor książki Nowe Państwo, która od drugiego czerwca będzie dostępna w księgarniach.
Tak jest. Już przez sprzedaż jest.
Rys polskiej rzeczywistości obecnej, ale też przede wszystkim może nawet wybiegnięcie w przyszłość, tak? To w książce Krzysztofa Gawkowskiego. Państwu bardzo dziękuję za uwagę, za to, że byli Państwo z nami w ten poniedziałkowy poranek. Dobrego dnia, udanego tygodnia.
Radio Plus. Sedno sprawy.